Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przypadł mi zaszczyt zakończenia całej konferencji i ponieważ mój zespół od lat zajmuje się badaniem procesu starzenia zarówno na poziomie molekularnym, jak i ostatnio bardzo intensywnie pracujemy na poziomie całego organizmu, prowadzimy badania epidemiologiczne, ale ponieważ są to badania samego procesu starzenia, a dopiero wchodzimy w terapie antystarzeniowe, dlatego nie będę Państwu pokazywała naszych wyników, natomiast jakby zsumuję dla Państwa to, co na dzisiaj możemy robić, żeby opóźnić sam proces starzenia, a przede wszystkim, żeby poprawić jego przebieg. Problem polega na tym, że starzenie jest procesem bardzo wieloczynnikowym. Jest wiele czynników, które ten proces zapoczątkowuje. Do końca jeszcze nie wiadomo de facto, czy rzeczywiście istnieje taki jeden czynnik zapoczątkowujący, najprawdopodobniej nie. I skutki starzenia są bardzo rozbudowane, dlatego nadzieja, że pojedyncza substancja czy pojedyncza interwencja będzie w stanie spowodować, że starzenie będzie zdrowe, a życie bardzo długie, raczej taka nadzieja jest płonna. Bardziej bym myślała, że być może kiedyś będzie stworzony preparat, który będzie się składał z kilku różnych czynników i dopiero razem wtedy może będzie można osiągnąć rzeczywiście efektywny taki czynnik, który będzie w stanie spowalniać starzenie. Póki co niestety takiego preparatu nie ma. Jaki jest cel działań antystarzeniowych? Po pierwsze wydłużenie życia, ale wydłużenie życia bez wydłużenia jego fazy w zdrowiu oczywiście nie ma sensu, dlatego że nikt nie chce być osobą, która będzie na przykład 20 lat leżała w łóżku i wymagała pomocy osób trzecich, a na końcu umrze. Dlatego też pomyślne starzenie to jest nie tylko wydłużenie życia, ale również opóźnienie zachorowań, jeżeli w ogóle muszą wystąpić. Działania antystarzeniowe możemy rozpocząć bardzo wcześnie i de facto im wcześniej się je rozpocznie, a polegają one głównie na stylu życia, o którym już kilkoro przedmówców wspominało, tym lepiej, tym te efekty będą lepsze. Więc w pierwszym etapie, zanim pojawią się takie ewidentne cechy starzenia, działania powinny być nastawione na spowolnienie starzenia. W pewnym momencie po osiągnięciu pewnego wieku, przy czym pewny wiek to trudno powiedzieć, jaki to jest wiek, może koło 40, wchodzimy w etap prewencji chorób, do których ma się pewnego rodzaju usposobienie, to znaczy jeżeli w rodzinie jakieś choroby występują częściej niż w populacji, na przykład choroba wieńcowa czy cukrzyca, należy podejmować działania prewencyjne nakierowane na prewencję właśnie tych konkretnych schorzeń. Wreszcie, jeżeli schorzenia już się pojawią, to nie znaczy, że starzenie dalej nie może być jeszcze w miarę pomyślne i ono nadal będzie, jeżeli będziemy takiego pacjenta leczyć z tych chorób i będzie on mógł normalnie funkcjonować zarówno poznawczo, jak i fizykalnie. Jak Państwo widzicie, również tak jak jeden z moich przedmówców, pokusiłam się o sprawdzenie PubMedu, jeśli chodzi o liczbę artykułów na temat starzenia. I proszę zobaczyć, to było prawie 620 tysięcy artykułów, które zawierało w sobie hasło starzenie i widać niesamowity wzrost liczby takich artykułów i to, co mój zespół publikuje, mieści się głównie właśnie wśród tych artykułów. Natomiast zastosowanie do przeszukiwania hasło anti-aging w dwóch formach daje jedynie kilka tysięcy artykułów, czyli to jest dopiero nowo rozwijająca się dziedzina i tutaj szczególnie widać w 2022 roku, jaka jest różnica pomiędzy artykułami opisującymi w dużej części mechanizmy działania, te bardzo liczne mechanizmy działania, 44 tysiące versus niecały 1000. Dlatego też na razie jeszcze, proszę Państwa, nie możemy oczekiwać, że w ciągu kilku miesięcy albo nawet kilku lat pojawi się uniwersalny lek antystarzeniowy, ale to nie znaczy, że jesteśmy kompletnie bezsilni, ponieważ jesteśmy w stanie pewne działania podejmować i dużą część z nich już moi poprzednicy wspomnieli. Chodzi o pewne zachowania prozdrowotne, ale gdybym chciała zacząć i gdybym zaczynała od etapu najwcześniejszego istnienia organizmu ludzkiego, czyli od etapu embrionalnego i płodowego. Istnieje zjawisko, które jest opisywane jako programowanie epigenetyczne. W bardzo wielkim uproszczeniu polega ono na tym, że w trakcie rozwoju czynniki matczyne, tutaj wymieniam czynniki niekorzystne, niedożywienie, które jest częste, ponieważ wiele kobiet chce być szczupłych w ciąży i źle się odżywia. Suboptymalne odżywianie to samo, przewlekły stres, przewlekłe choroby, czy nieodpowiednie środowisko życia i pracy w subtelny sposób, ale znaczący funkcjonalnie modyfikują tworzący się epigenom embrionu, a następnie płodu. Są to zmiany, które prowadzą do bardzo subtelnych zmian metabolizmu, niemniej jednak mimo tego te zmiany są na tyle ważne, że mogą zwiększać ryzyko wystąpienia ryzykownego fenotypu, a ten z kolei może się przekształcić w pełnoobjawowe choroby związane z wiekiem, niegdyś zwane cywilizacyjnymi.
Jeśli chodzi o modyfikacje epigenetyczne na poziomie organizmu, to mamy tę szczęśliwą sytuację, że właśnie epigenom jest plastyczny, do pewnego stopnia oczywiście, i czynniki środowiskowe, takie jak odpowiednia dieta, brak używek, aktywność fizyczna, mogą modyfikować ten ryzykowny fenotyp i uniemożliwiać powstanie czy to samego ryzykownego fenotypu, czy nie dopuścić do wystąpienia tych chorób, jeżeli dana osoba jest naprawdę zdeterminowana i prowadzi tak zwany zdrowy tryb życia, o którym moi poprzednicy już mówili. I jedna bardzo istotna informacja jest taka, że niezależnie od tego, co się działo z nami na etapie życia embrionalnego i płodowego, nawet jeżeli byliśmy w grupie ryzyka, to podjęcie interwencji na każdym etapie życia jest rozsądne, dlatego że, jak już wspominałam, epigenom jest plastyczny, w związku z czym te negatywne zmiany epigenomowe możemy zmienić w stronę korzystnych zmian epigenomu, nawet jeżeli ma się 60-70 lat. Zawsze warto zastosować prawidłową dietę, zacząć się ruszać, czyli czas na interwencję jest zawsze, natomiast im wcześniej podejmowane są działania prozdrowotne, tym oczywiście przebieg procesu starzenia jest bardziej korzystny. Natomiast jeżeli chodzi o interwencje, które mogłyby wydłużać życie i jego zdrową fazę, to tutaj bardzo istotna jest dieta, już wspominana wielokrotnie wcześniej. Natomiast ja chciałabym Państwu powiedzieć, że interwencją dietetyczną o udowodnionym korzystnym wpływie na długość życia i przebieg procesu starzenia jest dieta pełnowartościowa z ograniczeniem kalorii. Ta dieta jest bardzo skuteczna w modelach zwierzęcych, począwszy od C. elegans, a skończywszy na naczelnych, w wydłużaniu zdrowej fazy życia i samego życia. Wydaje się, że u człowieka będzie podobnie, natomiast badania na ten temat idą, dlatego że te badania muszą być bardzo, bardzo długoterminowe. Więc jak Państwo za chwilę zobaczycie, rzeczywiście pewne parametry ogólne się znacząco poprawiają na tej diecie, natomiast czy ma ona wpływ na długość życia, no to tego oczywiście nie wiemy, ponieważ osoby ją stosujące muszą w pewnym momencie umrzeć i dopiero wtedy wykona się analizy statystyczne. Od pewnego czasu również wydaje się, że podobnie skuteczne do takiej ciągłej diety pełnowartościowej z ograniczeniem kalorii są również diety z jakby jej warianty, na przykład czasowe ograniczenie spożywania posiłków lub głodzenie przerywane albo inne modyfikacje. Jak to wygląda u pacjentów? To, że ograniczenie kaloryczne jest skuteczne w wydłużaniu życia, wiemy już od bardzo dawna. W czasie I wojny światowej restrykcja kaloryczna w Danii doprowadziła do spadku śmiertelności aż o 34%.
Z kolei w Norwegii podczas II wojny światowej redukcja kaloryczna zmniejszyła śmiertelność o 30%. To są olbrzymie liczby. Natomiast na Okinawie, czyli jednej z Blue Zones, niewielka restrykcja kaloryczna, około 15%, powoduje, że średnia długość życia mieszkańców tej wyspy jest dłuższa niż mieszkańców Japonii żyjących w innych rejonach i mamy tam również bardzo licznych stulatków. Analizy badań krótkoterminowej i długoterminowej restrykcji kalorycznej, tylko jeszcze raz podkreślam, musi to być dieta pełnowartościowa, wykazuje, że dochodzi do spadku metabolizmu podstawowego i spadku ciśnienia tętniczego. W długoterminowej diecie i sporej redukcji kalorycznej widzimy spadek masy ciała, głównie dotyczy on tkanki tłuszczowej, no jest to raczej oczekiwane zjawisko. Widzimy też spadek metabolizmu podstawowego i spadek ryzyka kardiometabolicznego. Natomiast dieta w badaniu Biosphere 2, tutaj tam była olbrzymia restrykcja kaloryczna, 30%. Dodatkowo widzieliśmy również zmiany w funkcjonowaniu osi tarczycowej, co też jest zjawiskiem oczekiwanym. Tylko chciałabym tutaj nadmienić, że wszelkiego rodzaju interwencje środowiskowe, jeżeli mają mieć korzystny wpływ na przebieg starzenia i długość życia, to muszą być interwencje stałe. Dlatego, że na przykład zaprzestanie diety pełnowartościowej niskokalorycznej w ciągu kilku miesięcy prowadzi do tego, że korzystne modyfikacje epigenetyczne ulegają odwróceniu. Oprócz ograniczenia kalorycznego niezwykle istotny jest skład diety. O tym świadczy badanie, które pewnie przynajmniej część z Państwa zna, mianowicie ciężarnej matce myszy podawano bisfenol A, czyli pochodną plastiku, która jest czynnikiem demetylującym. Drugiej grupie ciężarnych myszy podawano zarówno bisfenol A, jak i czynniki zwiększające metylację DNA, które przeciwdziałają negatywnemu działaniu bisfenolu A. I myszki, które urodziły się tej matce, która spożywała zarówno bisfenol A promujący demetylację oraz czynniki zwiększające metylację, rodziła się zdrowa, nie miała żadnych problemów zdrowotnych. Natomiast mysz, której matka przyjmowała bisfenol A, który nadal niestety krąży w środowisku i stwarza niebezpieczeństwo również dla człowieka, więc dzieci tej matki rodziły się z żółtym futerkiem, co samo w sobie nie jest specjalnie problematyczne, ale te myszy były otyłe, chorowały na cukrzycę i często na nowotwory. I to badanie pokazuje, że wystarczy nawet pojedynczy czynnik wprowadzony do diety, który jest nieprawidłowy, że może w dramatyczny sposób zmienić fenotyp takiego zwierzęcia i analogicznie również u człowieka.
O tym, jak ważne jest zdrowe odżywianie, Państwo również słyszeli, natomiast ja tylko uzupełnię, że zdrowe odżywianie, zwłaszcza u osób starszych, musi być dopasowane do potrzeb, dlatego że osoby starsze często mają już różne choroby i mają konkretne, specyficzne wymagania dietetyczne i tutaj takim kluczowym przykładem jest chociażby cukrzyca. Natomiast jeśli chodzi o diety, które są zalecane wszystkim na razie, ponieważ mają dość dobrze udowodnioną skuteczność, to są diety śródziemnomorskie. Mówię diety śródziemnomorskie dlatego, że mają kilka odmian w zależności od tego, o jakim kraju mówimy. Mają one jednak cechy wspólne, ponieważ są oparte na warzywach i owocach z dodatkiem produktów zbożowych, orzechów, ziaren, oliwy z oliwek. Również należą do tych diet umiarkowane ilości nabiału, zwłaszcza sfermentowanego, niewielkie ilości ryb i drobiu, natomiast mało czerwonego mięsa. I również niektórzy umieszczają w tej piramidzie śródziemnomorskiej również wino, a niektórzy z tej piramidy to wino wykluczają. Podobne diety, takie jak dieta MIND i dieta DASH, również wydaje się mają korzystny efekt na przebieg procesu starzenia. Słyszeli Państwo również o aktywności fizycznej. Ja tutaj również to podaję jako jeden z elementów działania przeciwstarzeniowego. Są to działania, które zarówno bardzo korzystnie działają w prewencji schorzeń związanych z wiekiem, jak i bardzo korzystnie działają u osób, które już te schorzenia mają. I pierwsza i główna zasada jest taka, że nie należy prowadzić siedzącego trybu życia, ponieważ niezależnie od tego jaka, ale jakakolwiek aktywność fizyczna jest lepsza niż całkowity brak tej aktywności. Natomiast jeżeli ktoś lubi siedzieć na kanapie i nagle podejmuje decyzję, że od teraz będzie żył zdrowo, to musi pamiętać o tym, zwłaszcza jeżeli jest osobą w średnim wieku lub starszą, że zarówno czas, jak i obciążenie wysiłkiem powinny być zwiększane stopniowo, ponieważ nie chcemy doprowadzić do powikłań różnego rodzaju, gdybyśmy zaczęli ćwiczyć zbyt, zbyt intensywnie, czyli od 0 do 100% możliwości fizycznych. To może się skończyć źle. Osoby starsze powinny wykonywać ćwiczenia tlenowe, wspomniane wcześniej ćwiczenia wzmacniające siłę mięśniową, poprawiające równowagę albo poprawiające sprawność stawów. I tutaj po raz kolejny podkreślę, że ćwiczenia powinny być dostosowane do możliwości danej osoby w danym momencie. Czyli to, co może 60-letni mężczyzna, to niekoniecznie może 90-letnia kobieta. Uśredniając, zaleca się co najmniej 150 minut umiarkowanej albo 75 minut intensywnej aktywności fizycznej w tygodniu, lepiej trochę więcej, z uwagą tą, że uważamy, czy dana osoba jest w stanie znieść te ćwiczenia, czy nie, czy jest fizycznie na tyle sprawna. Przy czym nie należy wykonywać tej aktywności fizycznej jednorazowo albo na przykład dwukrotnie w sobotę i w niedzielę, tylko raczej sesje aktywności powinny być rozłożone w miarę równomiernie.
Jeszcze jeden truizm, regularny wysiłek umysłowy. Mózg jest takim samym narządem jak każdy inny, jeżeli się go nie używa, to on się szybciej psuje. Więc oprócz normalnego na co dzień używania tego narządu intensywnego, można prowadzić pewne specjalne badania, takie jak, nie badania, tylko działania, takie jak stymulacje kognitywne czy treningi kognitywne, aczkolwiek dowody naukowe na skuteczność tego typu interwencji są na razie stosunkowo niskie, ale na pewno podejmowanie tego typu aktywności nie zaszkodzi. Teraz przejdę do hormonów, dlatego że bardzo wiele osób zastanawia się nad tym, czy hormony to jest dobry pomysł. Hormon wzrostu, on nam bardzo dramatycznie spada w toku starzenia. Konsekwencje są naprawdę obciążające, ponieważ jest to hormon anaboliczny i w związku z czym jeśli jego jest zbyt mało, to spada beztłuszczowa masa ciała, wzrasta ilość tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w obrębie jamy brzusznej, co sprzyja przewlekłemu stanowi zapalenia o niskim stopniu nasilenia, a to sprzyja chorobom związanym z wiekiem. Może się pojawić sarkopenia, może być osteopenia, osteoporoza, zaburzenia metaboliczne, zaburzenia funkcji poznawczych, zaburzenia układu odpornościowego i ogólnie jakość życia osób z niedoborem hormonu wzrostu fizjologicznym rzeczywiście maleje. Dlatego też powstaje pytanie, czy suplementacja hormonu wzrostu jest wskazana jako leczenie antystarzeniowe. Więc za przemawia to, że hormon wzrostu poprawi jakość życia u osób starszych z niedoborem tego hormonu, ale po drugiej stronie mamy bardzo dużo na nie. Ten hormon zwiększa oporność na insulinę, zwiększa śmiertelność osób, które mają poważne choroby, a wśród osób starszych takich jest bardzo dużo. Może przyspieszać rozwój nowotworów, ale to, co jest najważniejszym argumentem za nie, to jest to, że u zwierząt doświadczalnych niska aktywność osi hormonu wzrostu znamiennie wydłuża życie. Dlatego też na razie, na dzisiaj uważamy, że suplementacja hormonu wzrostu najprawdopodobniej nie wydłuży życia, ale wiemy, że może jakość życia poprawić. W związku z czym obecnie nie rekomenduje się podawania hormonów.
Pierwsze Ki-67 czy coś.
Przepraszam, czy mnie słychać, bo słyszę, ktoś mówi coś. Nie rekomenduje się podawania hormonów wzrostu osobom starszym w celu leczenia fizjologicznej somatopauzy. Kolejny hormon to jest dehydroepiandrosteron, prekursor hormonów płciowych produkowany głównie w nadnerczach i jest prekursorem hormonów płciowych nadnerczowych oraz hormonów płciowych produkowanych w tkankach obwodowych pod wpływem działania enzymów, które konwertują właśnie dehydroepiandrosteron do androgenów, a potem do estrogenów.
Ten spadek jest również dramatyczny i jest to szczególnie obciążające u kobiet, dlatego że kobiety w wieku pomenopauzalnym nie produkują sobie hormonów płciowych albo w absolutnych mikroilościach w nieczynnych już jajnikach i nie mogą jednocześnie polegać na produkcji prekursora hormonów płciowych w nadnerczach. Mężczyźni mają lepiej, ponieważ jeszcze mają produkcję hormonów w jądrach. W związku z czym, czy suplementować dehydroepiandrosteron? Nie ma zaleceń dotyczących stosowania lub niestosowania dehydroepiandrosteronu, więc można go stosować w sytuacji dużego niedoboru i widać, że takie działanie może być korzystne, ponieważ ten dehydroepiandrosteron ulega konwersji do androgenów i estrogenów w tkankach obwodowych, przy czym dawki dla mężczyzn mogą być większe niż dla kobiet, żeby nie przeważało działanie proandrogenne nad działaniem proestrogennym u takich pań. I jeszcze hormony płciowe. Estrogeny są hormonami o działaniu protekcyjnym w różnych narządach. Objawy niedoboru są bardzo istotne, począwszy od tych takich, które ewidentnie widać i czuć, wazomotorycznych i atroficznych w obrębie układu płciowego i moczowego, ale w dłuższym terminie niedobór estrogenów zwiększa ryzyko zachorowania na chorobę wieńcową, zwiększa ryzyko zaburzeń poznawczych, ryzyko osteoporozy, powikłań metabolicznych, sprzyja otyłości i spadkowi napięcia skóry. Więc leczenie niedoboru estrogenów u kobiet, które nie mają przeciwwskazań, a mają wskazania, jest uzasadnione. I w zależności od tego, jaki jest cel hormonalnej terapii zastępczej, czy jest to terapia krótkoterminowa, żeby zmniejszyć lub zlikwidować objawy wypadowe, czy terapia wieloletnia w profilaktyce, nie leczeniu schorzeń spowodowanych niedoborem estrogenów, to tak długo ta terapia może trwać. Jest to indywidualnie dobierane w zależności od celu, tolerancji oraz czy nie pojawiły się przeciwwskazania. Natomiast kolejny hormon, tym razem, którego niedobór może wystąpić u panów, to jest testosteron. Testosteron jest, tak jak hormon wzrostu, hormonem anabolicznym i jego niedobór, oprócz tych podobnych cech, jak w sytuacji niedoboru hormonu wzrostu, dodatkowo jeszcze dochodzą zaburzenia w sferze funkcjonowania seksualnego. Natomiast w przeciwieństwie do kobiet po menopauzie, u mężczyzn starszych, aby rozpoznać związany z wiekiem niedobór testosteronu, konieczny jest nie tylko jego niski poziom w badaniach biochemicznych, ale i objawy kliniczne, dlatego że niektórzy mężczyźni są bardziej wrażliwi, a inni mniej wrażliwi na testosteron. I jedni mężczyźni z niskim poziomem testosteronu mogą mieć objawy kliniczne, a inni nie będą mieli ich zupełnie, zupełnie wcale. Więc tutaj muszą być dwie rzeczy, i biochemiczne wskaźniki niedoboru, i objawy kliniczne.
Tak samo jak w przypadku pań, tutaj może być leczony tylko pan, który jest bez przeciwwskazań, ze wskazaniami. Kolejne działanie to są szczepienia. Szczepienia zalecane u osób dorosłych przez PZH są tutaj wylistowane, natomiast takie, które często trzeba stosować, no lub rzadziej w odstępie co 10 lat, ale u osób starszych się je bardzo zaleca, to są szczepienia przeciwko grypie, COVID i pneumokokom, ale również inne też są bardzo wskazane. Przy czym pamiętać należy, że u osób starszych odpowiedź na szczepienie może być niższa ze względu na procesy immunostarzenia. Inne działania, które możemy podejmować, to jest zaprzestanie palenia tytoniu, ograniczenie spożycia alkoholu, kontakty społeczne, kontrola chorób i korekta niepełnosprawności oraz medycyna regeneracyjna. Natomiast kolejną grupę, taką ważną grupę istotną stanowią leki przeciwstarzeniowe i nutriceutyki o potencjale przeciwstarzeniowym. Są one tutaj wymienione. Najlepiej przebadane, co nie znaczy, że dobrze, w aspekcie działania przeciwstarzeniowego są rapamycyna, metformina. Uważa się, że leki o potencjale antystarzeniowym to są też inhibitory stanu zapalnego, statyny oraz wiele innych leków. Na razie żaden z nich nie jest zalecany jako lek antystarzeniowy, tak samo jak hormony też nie. I nutriceutyki, wśród nich na pierwszą rolę odgrywa dość intensywnie badany resweratrol. Wreszcie senolityki mogą być stosowane, ale na razie badań klinicznych, które dałyby takie konkretne wyniki, nie ma. Jeśli chodzi o badania kliniczne, to jak Państwo tutaj widzicie, europejski spis badań klinicznych i amerykański spis, gdzie znajdują się badania całego świata, nie dają specjalnie, nie pokazują, że specjalnie wiele tych badań jest prowadzonych i wiele z tych, które mają w słowach kluczowych na przykład longevity czy anti-aging, to są badania, które badają pacjentów z konkretnymi schorzeniami, jakieś konkretne działania, jak u tych pacjentów te działania mogą poprawić stan takiego pacjenta. Natomiast jeśli chodzi o takie czysto działanie antystarzeniowe, to przede wszystkim badana jest rapamycyna, metformina i właśnie resweratrol. Metformina to jest stary lek, bardzo dobry, który poprawia przebieg starzenia i wydłuża zdrową fazę życia, natomiast nie wiemy, czy u człowieka jest w stanie wydłużyć samo życie. Te badania dopiero będą musiały być utworzone, ponieważ większość badań klinicznych są to badania krótkoterminowe, które trwają od kilku tygodni, maksimum do kilku lat, więc nie mogą dać odpowiedzi takiej bardzo jasnej, czy stosowanie metforminy wydłuży życie. I tutaj pokazuję Państwu kilka takich badań, które wydają się być dość istotne, na przykład badanie TAME, Targeting Aging with Metformin. I to jest to badanie dopiero w organizacji, będzie to badanie wieloośrodkowe, około 3000 osób i tutaj będzie analizowane potencjalne opóźnienie występowania chorób związanych z wiekiem u pacjentów, u osób przyjmujących metforminę. Jest to badanie, czy będzie to badanie wieloletnie. Natomiast w rejestrze europejskim udało mi się znaleźć badanie Met4Aging, to jest badanie w toku, które pokazuje, czy dojdzie do potencjalnego odwrócenia przyspieszonego starzenia biologicznego u osób żyjących z HIV. Jest to również badanie długoterminowe, bo sześcioletnie. My również w tej chwili przystępujemy do badań wpływu metforminy na epigenom i przebieg starzenia. Taki wpływ jest, ale dopiero jesteśmy na etapie bardzo wstępnym, więc więcej na ten temat mówić nie będę. Kolejny lek o bardzo dużym potencjale antystarzeniowym to jest rapamycyna. Tutaj jest bardzo ładne badanie kliniczne PEARL, które jest badaniem w toku. Około 1000 osób. W tym przypadku analizowana jest długoterminowa skuteczność i bezpieczeństwo rapamycyny w ograniczaniu zmian klinicznych, biochemicznych i fizjologicznych związanych z pogarszającym się stanem zdrowia i starzeniem się zdrowych osób starszych, czyli to jest takie typowe badanie wykazujące lub nie wykazujące potencjał czy efektywność antystarzeniową. Wreszcie resweratrol. Jest to substancja, która wydłuża życie u prostych zwierząt doświadczalnych o olbrzymim potencjale antystarzeniowym. Również i tutaj udało mi się znaleźć kilka badań klinicznych. Natomiast to, które zwróciło moją uwagę, to jest badanie Biological Effects in Consumers of Resveratrol Enriched Wine. Jest to również badanie dopiero w toku i będzie porównany stan zdrowia biorących udział w tym badaniu przed i po interwencji winem wzbogaconym w resweratrol w dawce 150 mg na litr wina. Badanie siłą rzeczy trwa 3 miesiące, ponieważ nie należy promować przyjmowania dużych dawek alkoholu w długim okresie czasu. I proszę Państwa, to by było na tyle. Podsumowując, chciałabym tylko powiedzieć, że niestety obecnie my nie mamy dowodów z badań klinicznych o dużej mocy, które by wskazywały, że są takie interwencje antystarzeniowe, które na 100% działają antystarzeniowo i mogą być stosowane w ogólnej populacji. Niemniej jednak mam nadzieję, że w ciągu najbliższych kilku lat do tego dojdziemy i na rynku pojawią się <clears throat> preparaty, za którymi będą stały wiarygodne badania kliniczne. Chciałabym podziękować mojemu zespołowi, z którym wykonujemy badania nad procesem starzenia w ramach wymienionych, między innymi w ramach wymienionych tutaj projektów starzeniowych. Spora grupa osób, które ze mną pracują, to są lekarze, dlatego też dużo badań, które wykonujemy, to są w tej chwili badania kliniczne. I bardzo Państwu dziękuję.